Cześć! E, dzisiaj pokażę Wam mój plan lekcji. A to on. Czekajcie, tak. E, tutaj są zaznaczone godziny, które mam w moim przedszkolu. Bo ja chodzę do przedszkola, pamiętajcie. I tak. E, śniadanie, zajęcia, zabawa, obiad. Śniadanie, zajęcia, zabawa, obiad i tak cały tydzień. Jedynie w środę. Mam jedną lekcję więcej. Gimnastyka. Trzecia lekcja. Y, tu od razu przypominam, nie ma przerw w moim przedszkolu. Y, ten, kto też zdążył zauważyć, to też y, jest angielski zamiast zajęć. O, tutaj tak. Tu jest angielski. Było, nie wiem. Y, tu jest angielski y, w piątek, tak. Y, te, te, tak. Y, u mnie nie ma poznaczonych dni tygodnia, bo jest dobrze. Y, bo ja dobrze znam po prostu dni tygodnia. Ale już słuchajcie, mój, mój, kol-, mój Tymek ma poznaczone. Poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek i tak dalej. Znaczy się nie, nie tak dalej, bo, bo piątek to jest ostatni dzień, gdzie się chodzi do przedszkola albo do szkoły. Jeśli się Wam podobało, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Jeśli tak, to pa pa! Dobranoc, bo to późno. Syberianie, to, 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 czas na obiad. Ja wiem, że wy to później oglądacie, to jest o dwunastej, tak. <laughs> To pa pa!